Dzień dobry, tym razem zapraszam, kochane panie, z okazji naszego wspaniałego, pięknego święta. Ale też pamiętajcie, że 8 marca jest dniem umownym. I każdy dzień może być naszą najpiękniejszą podróżą. Serdecznie, drogie panie, zapraszam Was do nowego czytania w otuleniu, które właśnie dla Was przygotowuję, a także zapraszam Was do webinaru o tym, jak odzyskać swoją energię żeńską. I będę tutaj podpierać się archetypem cesarzowej. Ten webinar możecie, moje kochane panie, zamawiać. Informacje o cenie w przypiętym komentarzu bądź w opisie pod filmem i będziecie mogły go sobie odtworzyć jako link prywatny. Ten webinar będzie gotowy na 8 marca. Myślę, że bardzo fajnie jest wykorzystywać tarotową wiedzę w życiu codziennym i bardzo mądrze jest ucieleśniać się właśnie z wybranymi energiami tarotowymi, ponieważ dzięki temu możemy uzyskać w naszym życiu pewne jakości. Dla mnie to taka alchemia. Życzę Wam wszystkiego pięknego, życzę Wam do samoopieki, do dbania o siebie. Gdybyście, drogie panie, były zainteresowane czytaniem i webinarem jako wykupieniem takiego pakietu, to napiszcie maila, ja dla Was przygotowuję indywidualną cenę. Buziaczki i pa pa!